Cześć, witam Was wszystkich bardzo gorąco. Dzisiaj temat być może luźny, ale wcale nie oznacza, że prosty. Będziemy sobie mówić na temat wydolności organizmu. Jeden z poprzednich moich filmów to był temat typowo dla kobiet, między innymi film o policystycznych jajnikach. Natomiast dzisiaj coś zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn, a może przede wszystkim dla mężczyzn, dlatego że powiemy sobie o wydolności organizmu i jak tę wydolność zwiększyć. Jest to temat szczególnie istotny dla osób uprawiających różne rodzaje treningu, zarówno treningi wytrzymałościowe, jak również treningi siłowe, treningi interwałowe, jak również wszelkie inne rodzaje treningów, które mają wpływ na zwiększenie naszej wydolności organizmu. A więc w ogóle co to jest wydolność organizmu? Jest to pojęcie, które bardzo tak naprawdę trudno jednoznacznie zdefiniować. Można powiedzieć prosto, że wydolność organizmu jest to zdolność organizmu do zachowania homeostazy podczas wysiłku fizycznego. Homeostazy, czyli równowagi. A mówiąc bardziej prościej, jest to wytrzymałość organizmu na wysiłek fizyczny. Czyli im później pojawia się zmęczenie, tym większa jest wytrzymałość na ten wysiłek fizyczny, tym to się równa większa wydolność organizmu. I tak to możemy najprościej zdefiniować. Dlaczego ja tutaj mówiłem pojęcie równowagi czy homeostazy? Dlatego, że trzeba pamiętać, że wysiłek fizyczny, każdy wysiłek fizyczny, czy to jest to wchodzenie po schodach, czy bieg, czy nordic walking, czy jest to w ogóle, nie wiem, podnoszenie ciężarów, czy jest to inny wysiłek, na przykład jakiś trening wytrzymałościowy. Każdy wysiłek fizyczny jest dla organizmu stresem, bez wyjątku. Stresem dlatego, że wymusza na organizmie adaptację do nowych, zmieniających się warunków otoczenia. I wszystko, co my osiągamy, czyli przyrost masy mięśniowej, prawda, czy większą wydolność organizmu, to wszystko to jest wynikiem adaptacji organizmu na stres, czyli na ten wysiłek fizyczny. I przede wszystkim, co wpływa na wydolność organizmu? Na wydolność organizmu wpływa bardzo wiele różnych czynników. Począwszy od tego, że na wydolność organizmu wpływa przede wszystkim masa mięśniowa, zdolność do gromadzenia glikogenu, fosfokreatyny w mięśniach, ilość gromadzącego się glikogenu, związków wysokoenergetycznych w mięśniach, czyli głównie fosfokreatyny, jak również na naszą wydolność organizmu wpływa ukrwienie mięśni, wpływa dostępność różnych substratów energetycznych potrzebnych dla pracy mięśni, a to jest przede wszystkim glukoza i nieważne, czy ona pochodzi z przemian aminokwasów glukogennych, czy pochodzi w wyniku miejscowego rozkładu glikogenu zawartego w mięśniach.
Czyli generalnie dostęp do substratów energetycznych, dostęp do kwasów tłuszczowych i tutaj też nieważne, czy te kwasy tłuszczowe pochodzą z rozkładu, z lipolizy tkanki tłuszczowej, czy pochodzą z postaci suplementów, czyli tak zwanych MCT, średniołańcuchowych kwasów tłuszczowych, które są doskonałym źródłem energii. Jak również na wydolność naszego organizmu wpływa przede wszystkim też pojemność płuc, objętość wyrzutowa serca, prawda, zdolność do wykorzystania tlenu przez nasz organizm. A więc przede wszystkim stężenie mioglobiny w mięśniach, które również może się zmniejszać podczas treningu, stężenie hemoglobiny, stężenie hematokrytu i erytrocytów, jak również na naszą wydolność organizmu w końcu będą wpływać wszystkie jakieś choroby, które zakłócają nam transport tlenu do mięśni, transport tlenu do tkanek, w tym przede wszystkim choroby nerek, które zmniejszają wydzielanie erytropoetyny, jak również choroby centralnego ośrodkowego układu nerwowego, a przede wszystkim choroby płuc, które zmniejszają nam pojemność życiową płuc. Tak więc można powiedzieć, że zwiększanie wydolności organizmu ma prowadzić przede wszystkim do lepszego ukrwienia mięśni, zwiększenia masy mięśniowej, zwiększenia gromadzenia się w mięśniach substancji zapasowych, czyli glikogenu, fosfokreatyny, zapobieganiu przede wszystkim proteolizie, czyli hydrolizie białek mięśniowych, czyli przyjmowanie takich substratów ochronnych, które zapobiegną degradacji strukturalnych białek mięśniowych, objawiających się przede wszystkim DMOS, czyli tak zwanymi zakwasami, jak również wszelkie inne, jak również dotyczy tutaj suplementacja różnymi, prawda, produktami, które mogą mieć wpływ przede wszystkim na odbudowę, czyli regenerację tkanki mięśniowej, jak również dbanie o ogólny stan naszego zdrowia. I przede wszystkim tutaj zatrzymajmy się na tym punkcie. Zacznijmy od diety. Co należy jeść w treningach zarówno wytrzymałościowych, jak i w innych rodzajach treningu, zarówno przed treningiem, jak i po treningu, żeby ta masa mięśniowa albo nam wzrastała, żeby nie dochodziło do tej proteolizy białek mięśniowych, żeby te nasze ćwiczenia zmierzające do zwiększenia się wydolności organizmu były jak najbardziej skuteczne. I zapewne tutaj zwracam się w tej chwili do kulturystów czy do sportowców. Wiedzą na pewno wszystkie te osoby i przestrzegają pewnych zasad diety. Przede wszystkim stosują dietę bogato białkową i dietę bogato węglowodanową. Dlatego, że przede wszystkim węglowodany mają wpływ na naszą wydolność organizmu i są źródłem glukozy, która zgromadzona jest w mięśniach w postaci glikogenu, źródłem glukozy dla prawda, wytwarzania energii potrzebnej naszym mięśniom do pracy. I tutaj skupmy się, zatrzymajmy się chwilę na tej wydolności organizmu. Wiemy, że ta wydolność może dotyczyć zarówno krótkotrwałego, czyli około 30-sekundowego, szybkiego, intensywnego wysiłku fizycznego, a trochę inaczej jest, gdy ten wysiłek fizyczny trwa długotrwale, czyli 15-30 minut. Zwróćmy uwagę, że w takim krótkotrwałym, intensywnym wysiłku fizycznym organizm pozyskuje energię przede wszystkim z rozkładu tych związków zapasowych wysokoenergetycznych, które już ma w sobie w mięśniach. Czyli jest to głównie rozpad fosfokreatyny i pozyskanie energii w postaci ATP do pracy tych mięśni. Dopiero na następnym miejscu jest glikoliza, czyli rozkład glukozy, czy rozpad glikogenu, a dopiero dalej, prawda, wykorzystanie kwasów tłuszczowych, wolnych kwasów tłuszczowych i wykorzystanie aminokwasów z proteolizy białek. Czyli zanim dojdzie do rozkładu białek mięśniowych, to przede wszystkim wykorzystywana jest fosfokreatyna i glikogen. Czyli my powinniśmy dbać o to, żeby w naszych mięśniach utrzymywał się jak najwyższy poziom glikogenu i fosfokreatyny, żeby oszczędzać białka mięśniowe. Natomiast w treningach długodystansowych, w treningach, które zajmują więcej czasu, już energia pozyskiwana jest przede wszystkim z utleniania związków chemicznych, takich jak kwasy tłuszczowe i białka. Tak więc zatrzymajmy się, co jeść. Jak wspomniałem wcześniej, dieta powinna być bogato białkowa i bogato węglowodanowa. Przy czym węglowodany powinny stanowić zarówno tutaj, powinny występować zarówno w postaci węglowodanów złożonych, jak również w postaci węglowodanów prostych, które umożliwiają magazynowanie glikogenu, glukozy w postaci zapasowej, czyli w postaci glikogenu w naszych mięśniach. I tutaj pojawia się wiele różnych też suplementów, które przychodzą nam z pomocą. Zwróćmy uwagę na to, że przed treningiem, jak i po treningu powinniśmy przyjmować różne suplementy, oprócz stosowania oczywiście właściwej diety, które pomogą nam na regenerację mikrouszkodzeń włókien mięśniowych, które zaszły w czasie treningu, jak i pomogą nam na przyrost masy mięśniowej. A są to przede wszystkim BCAA, czyli aminokwasy rozgałęzione, do których zaliczamy leucynę, walinę, izoleucynę. I jak zapewne wiecie, wiele osób takie aminokwasy rozgałęzione zażywa. One pełnią w organizmie kilka istotnych funkcji. Przede wszystkim mogą służyć do regeneracji potreningowej mięśni, czyli tych uszkodzeniom, mikrouszkodzeniom włókien mięśniowych, a z drugiej strony zapobiegają tak zwanemu ośrodkowemu zmęczeniu, dlatego że zmniejszają stężenie serotoniny, która wprawia nas w stan takiego rozleniwienia i zmniejsza aktywność umysłu, co również może mieć wpływ na tak zwane zmęczenie ośrodkowe, czyli słabszą wydolność organizmu. Ponadto aminokwasy rozgałęzione dostarczają w wyniku procesów transaminacji różnych prawda, grup, przede wszystkim grupy NH, grup azotowych, jak również łańcuchów węglowodanowych, które są wykorzystywane między innymi przez ketokwasy, takie jak pirogronian, który powstaje z glikolizy, do syntezy innych aminokwasów, między innymi alaniny, do syntezy aminokwasów glukogennych, z których może na nowo być syntetyzowana glukoza. Czyli w efekcie przyjmowanie tych aminokwasów przed treningiem zapobiega degradacji białek mięśniowych w czasie treningu, a po treningu przyspiesza regenerację mięśni. Czyli wpływa korzystnie na proces zwiększania masy mięśniowej. I tutaj warto zauważyć, że to, co my odczuwamy po treningu, czyli te tak zwane zakwasy, to nie jest w wyniku nagromadzenia się kwasu mlekowego czy pirogronianu w mięśniach, tylko jest to w wyniku właśnie mikrouszkodzeń włókien mięśniowych i podrażnienia tak zwanych nocyceptorów, które odbierają te bodźce bólowe z mięśni. I przyjmowanie tych aminokwasów skraca czas trwania właśnie zakwasów lub im zapobiega i również ułatwia regenerację tych włókien mięśniowych. Innymi takimi suplementami, o których zapewne słyszeliście, to jest L-karnityna. L-karnityna, która jest syntetyzowana z metioniny i lizyny. I L-karnityna, która również może być wytwarzana endogennie przez nasz organizm, najczęściej jednak pochodzi z diety. I tutaj wiele osób zastanawia się często, jaką formę L-karnityny przyjmować. Czy przyjmować ją w postaci monohydratu, czy wodzianu, czy przyjmować ją w innej postaci, prawda? Ale warto tutaj zwrócić uwagę, że L-karnityna przede wszystkim ułatwia pozyskiwanie energii w tych procesach już długodystansowych, kiedy dochodzi do lipolizy, kiedy dochodzi do wykorzystania jako źródła energii wolnych kwasów tłuszczowych. I tutaj L-karnityna ułatwia beta-oksydację tych wolnych kwasów tłuszczowych, czyli pozyskiwanie energii z kwasów tłuszczowych. Ale trzeba pamiętać o tym, co jest również bardzo ważne, że wolne kwasy tłuszczowe mogą być źródłem energii tylko wtedy, gdy posiadamy zapasy jeszcze glikogenu i glukozy. Gdy wyczerpie nam się zapas glikogenu, nie możemy pozyskiwać energii z wolnych kwasów tłuszczowych. Glikogen jest nam zawsze potrzebny, dlatego że aby doszło do utlenienia wolnych kwasów tłuszczowych i pozyskania z nich energii, to musi być dostępna glukoza, postać, która pochodzi właśnie z rozpadu glikogenu, dlatego że glukoza dostarcza nam pirogronianu, który w wyniku procesu dekarboksylacji zamienia się w szczawiooctan i łączy się z produktami beta-oksydacji wolnych kwasów tłuszczowych, a więc przede wszystkim z acetylokoenzymem A i dalej idzie to do cyklu Krebsa i dalej do łańcucha, prawda, oddechowego, w którym wytwarzane są równoważniki energii w postaci przede wszystkim ATP. I bez braku glukozy to utlenianie kwasów tłuszczowych nie może być efektywne.
I kolejnym takim suplementem, który jest stosowany przez sportowców, to jest między innymi tauryna. Tauryna, która posiada wiele bardzo różnych cennych właściwości, a przede wszystkim działa też na ośrodkowy układ nerwowy i działa na receptory GABAergiczne. Uważa się, że tauryna poprzez wpływ na receptory GABAergiczne może mieć wpływ na wydzielanie m.in. somatotropiny, która jest wyjątkowym hormonem anabolicznym, ponieważ nie działa ona ku gwoli ścisłości bezpośrednio jako hormon anaboliczny, ale wydziela inne dwa ważne hormony IGF-1 i IGF-2, czyli somatomedyny, insulinopodobne czynniki wzrostu i zwłaszcza IGF-2 działa w ten sposób, że nasila lipolizę, czyli rozkład tkanki tłuszczowej, a ułatwia budowanie masy mięśniowej w ten sposób, że służy przede wszystkim jako hormon anaboliczny do syntezy białka. Czyli działa trochę inaczej niż insulina, działa lepiej niż insulina, dlatego że insulina działa anabolicznie również na tkankę tłuszczową. Tak więc przy okazji budowy masy mięśniowej wzrasta nam masa tkanki tłuszczowej, czego byśmy nie chcieli, a somatomedyna IGF-2 działa w ten sposób, że działa wybiórczo, nasila syntezę białka, a jednocześnie nasila rozkład tkanki tłuszczowej. Ponadto tauryna ułatwia wykorzystanie L-karnityny przez mięśnie i transport tych aminokwasów rozgałęzionych, które są potrzebne do regeneracji mięśni, o której wcześniej wspomniałem. Trzeba też pamiętać, że wiele tych suplementów jak L-karnityna, tauryna, cytrulina, która również jest używana przez sportowców, może mieć korzystne działanie w ten sposób, że są to najczęściej pochodne aminokwasów metioniny, lizyny i cysteiny. A więc używanie ich przed treningiem przede wszystkim zapobiega rozkładowi własnych białek w celu pozyskania tych aminokwasów do syntezy np. L-karnityny, tauryny, cytruliny, czy w końcu glutaminy, która również w 60% znajduje się w naszych mięśniach. Dzięki temu chronią te aminokwasy przed rozkładem własnych białek mięśniowych. Glutamina jest przedmiotem wielu dyskusji, wielu też badań naukowych. Glutamina, która również jest bardzo często zażywana przez sportowców. Jednak tutaj pojawiają się pewne dylematy, bo jak wiecie, glutamina może być przekształcana w kwas glutaminowy, czyli w glutaminian. A nikt z dietą nie chciałby spożywać glutaminianu sodu, bo jak wiemy, jest to substancja szkodliwa. Jest odpowiedzialna za tak zwany syndrom chińskiej restauracji, gdzie ten smak umami, tak zwany mięsny, pochodzi właśnie z glutaminianu. Czyli on jest odpowiedzialny za niepokój, rozdrażnienie, jakieś kołatanie serca, jakieś palpitacje, co oczywiście też nie jest do końca jeszcze pewne, ale wiadomo, że ten kwas glutaminowy działa na nasz ośrodkowy układ nerwowy. I teraz pytanie, czy glutamina nie jest szkodliwa, bo ona ulega przemianie w kwas glutaminowy, w glutaminian w wyniku enzymu glutaminiazy, hydrolazy, prawda, glutaminy.
Okazuje się, że nie jest szkodliwa, dlatego że u osób ćwiczących przyjmowanie nawet większych dawek glutaminy służy przede wszystkim do oszczędzania hydrolizy białek, proteolizy białek mięśniowych. I glutamina zamieniana jest owszem w kwas glutaminowy, ale w takich ilościach, że nie powoduje oto niekorzystnego wpływu na działanie centralnego układu nerwowego. Ponadto glutamina jest donorem grup amonowych do cyklu mocznikowego, a więc ułatwia pozbywanie się tego azotu, który powstał w wyniku przemian różnych metabolicznych w organizmie, wbudowywanie tego azotu w cykl mocznikowy, który właśnie pochodzi z glutaminy, a więc ułatwia usuwanie tych szkodliwych produktów przemiany białkowej, produktów przemiany materii. Tak więc to tyle, co bym chciał powiedzieć na temat odżywiania się, a teraz przejdźmy do drugiego punktu, którym jest między innymi zwiększenie wydolności organizmu poprzez zapewnienie prawidłowego stężenia hemoglobiny, mioglobiny, erytrocytów czy hematokrytu. Jak wiecie, przez sportowców jest często używany jako, no może nie często, ale nielegalnie używany jako środek dopingujący erytropoetyna. I tutaj erytropoetyna, jak wiecie, zwiększa masę erytrocytów, hemoglobiny, dlatego wpływa na proces erytropoezy. Ale tutaj uwaga, erytropoetyna działa przede wszystkim w ten sposób, że działa na ośrodkowy układ nerwowy, w ten sposób, że aktywizuje do działania, do wysiłku fizycznego. Czyli zaobserwowano, że przyjmowanie erytropoetyny nie jest jakby skutkiem zwiększenia, ten większa wydolność organizmu nie jest jakby skutkiem zwiększenia stężenia hemoglobiny czy erytrocytów, tylko przez bezpośredni wpływ erytropoetyny na centralny układ nerwowy. Ale co nie oznacza również, że większe stężenie hemoglobiny zwiększa nam wydolność organizmu, bo ułatwia nam przede wszystkim zaopatrzenie komórek organizmu w tlen. W mięśniach, jak wiecie, jest mioglobina. I u osób, które uprawiają ćwiczenia fizyczne, trening, obserwuje się pewne charakterystyczne czynniki, które są dowodem na to, że dochodzi do zwiększenia wydolności organizmów. Po pierwsze, zwiększa się przekrwienie mięśni. Są dwa rodzaje przekrwienia. Bezpośrednio po wysiłku fizycznym, które mówimy o takim powysiłkowym przekrwieniu mięśni, które po pewnym czasie ustępuje, i drugi, który utrzymuje się przez bardzo długi czas, to jest przede wszystkim przekrwienie mięśni związane z kapilaryzacją. Czyli powstają nowe naczynia krwionośne w mięśniach, które zaopatrują mięśnie, ułatwiają dostęp do docierania tam tlenu. Jest to związane przede wszystkim przez wydzielanie śródbłonka naczyń włosowatych w mięśniach pewnych czynników wzrostu, takich jak VEGF, czyli takiego czynnika wzrostu, który ułatwia tworzenie naczyń krwionośnych w mięśniach. Druga sprawa, w mięśniach dochodzi do uwalniania przez śródbłonek naczyń krwionośnych pewnych czynników, które zwiększają w tych mięśniach stężenie tlenku azotu, który rozkurcza naczynia krwionośne i ułatwia dostęp tlenu. Ponadto u osób uprawiających ćwiczenia fizyczne obserwuje się zwiększoną objętość wyrzutową serca, powiększenie czasami serca, także bradykardię, czyli Zmniejszenie częstości uderzeń serca. I to jest przyjmowane jako zjawisko fizjologiczne u osób uprawiających ćwiczenia fizyczne i świadczące o większej wydolności organizmu, do czego właśnie należy w ten sposób poprzez ćwiczenia fizyczne dążyć. I tutaj jeszcze warto wspomnieć, że osoby, które uprawiają ćwiczenia fizyczne, powinny uważać na zapobiegać różnym chorobom organizmu, chorobom płuc, ale przede wszystkim też chorobom nerek, dlatego że erytropoetyna jest syntetyzowana przez nerki, bo wszystkie takie choroby, choroby płuc, nerek, ośrodkowego układu nerwowego, one mają wpływ na zmniejszenie tej wydolności organizmu. Czyli przede wszystkim, tak jak wspomniałem, dieta, prawidłowe stężenie hemoglobiny we krwi, aminokwasy, pochodne aminokwasów, tauryna, L-karnityna, cytrulina, glutamina, to ma wpływ na zwiększenie naszej wydolności organizmu i oczywiście wysiłek fizyczny, co jest przede wszystkim podstawą. Myślę, że to tyle, co chciałem Wam na ten temat powiedzieć. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie do mnie. Cześć.